Hejka, witam się z wami w piątek. My siedzimy tutaj ze starym od 7 rano, gdzie o 6 żeśmy wstali, żeby podziwiać wschód słońca. Jest. Ej, patrzcie. Zakwitła mi bazylia. Zakwitła mi bazylia. Tarararam. I tu, i tu, i tu. I popatrzcie na to. Będzie kwitł kwiatuszek. Pięknie. Bugenwilla inny. <laughs> To jest bugenwilla. Zobaczcie, będzie kwitła. A nie wiem, co z tymi suchymi patykami, co trzeba robić. Poczytam sobie. Patrzcie, jak rośnie, jak na drożdżach. Poczytam sobie, jak ją pielęgnować. Czasem tych suchych patyczków nie trzeba ucinać. A ja dopijam kawkę i biorę się za trening. Zanim pójdę do pracy, to idę do piekarni kupić Kostkowi śniadanie, bo już mi się znudziły te płatki, tosty, kanapki, <laughs> wiecie. To wam pokażę, co kupiłam. Czy zapomniałam maseczki wziąć. Maseczki, wiecie, znieśli, ale na zewnątrz, a jak się wchodzi na zakupy do sklepu, to trzeba ubrać. No, zapomniałam wziąć. Ciekawe, czy mnie wpuści, czy mi coś powie. No, spoko. Mnie wpuściła bez maseczki, nic mi nie powiedziała. I mam śniadanie. I chleb przy okazji też kupiłam. To jest croissant z czekoladą. Mój ulubiony, ale gorące jeszcze są. A tutaj jest tiropita puru. Ale gorące. A, parzy! Ale parzy. No i chlebek. I chleb. Dziś się nic nie działo. Są nudy na pudy. Nie ma co nagrywać. Wracam z roboty. A jest godzina 1, ale o 3 znowu jadę i z Kostkiem pojadę. Bo Nikos dzisiaj 2 razy na giełdę musi jechać. Powiecie, czemu on tak ciągle kursuje? No bo tak ciągle kursuje, bo my mamy samochód osobowy, nie mamy naszego dostawczego samochodu przecież. Bo jak pojedzie dostawczym, no to jedzie raz, a porządnie czasami jedzie raz na 2 dni. Bo tam jest dużo miejsca na pace, się dużo towaru mieści. A w moim bagażniczku w sportowym samochodzie co się zmieści, nie? Dlatego jeździ codziennie po 2 razy albo po raz. Jestem spocona. Jest 36 na zewnątrz. Zanim wyszłam do pracy, pozamykałam wszystkie okna w domu.
A w domu miałam 29, jak wychodziłam. I zobaczymy, ile będzie stopni teraz w domu. Pozamykałam okna, pozamykałam te rolety, spuściłam. Kostek ma wiatrak, to spoko. A ja mam dzisiaj na obiad. Na obiad dzisiaj mamy znowu trawę. <laughs> Nie, tą wątróbkę ze wczoraj, co wam mówiłam, robiłam w sosie własnym. Do tego ziemniaczki i horta. Uwielbiam hortę. Zobaczmy, ile stopni. No, 31. 32. No tak, powiecie, co ona gada, jaki chłodzik, nie? 32 stopnie i ona mówi chłodzik, ale w porównaniu jak się wchodzi ze słońca, z takiego upału, gdzie jest 36 w cieniu, w słońcu nie wiadomo, chyba z 50, no to faktycznie jest chłodzik. Kicia, co u ciebie? Czemu nic nie mówisz? Powiedz miał. Co robisz? Śpisz? Cały dzień znowu, tak? Odpowiadaj. Zdech, kociak, zdech. Już cały mokry jesteś. Ej? Cały kociak już jest mokry. O, jak mu się podoba. Oj, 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 oj. A łapki? A łapki? Łapki zmoczymy. Zmoczymy łapki. A drugą łapkę? O. Cały sierściuch mokry, cały sierściuch mokry. <laughs> Cały mokry kotek. Patrzcie, jaki mokry. <laughs> Ale mu dobrze. Dobrze mu tak, nie? Jestem cała polepiona z potu, jest tak gorąco. Przed chwilą weszłam do sklepu. Nikos pojechał drugi raz dzisiaj na giełdę. Ja idę do chłodni. Idę do chłodni, bo naprawdę nie da się wytrzymać. <laughs> Tu mamy 3 stopnie, jest ok. I sobie pokroję teraz tego pana arbuzika. Czy może być coś lepszego niż lodowaty arbuz w upalne dni? No właśnie. Tak mi stanik i się pochlapałam z arbuza.
Dobra, klientka idzie. Czekajcie. I taki dzisiaj beznadziejny dzień. Leniwy. Nic mi się nie chce robić. W ogóle ogólnie spać mi się chce. Ja przecież się wyspałam. Przez ten upał pewnie, nie? Nie ma co nagrywać dzisiaj. Nie ma o czym gadać dzisiaj. Nawet mi się gadać nie chce. <laughs> Może zrobię w końcu ten filmik z tym lodem, co ostatnio robiłam. Żeby na niedzielę go wrzucić, bo w niedzielę nad morze jedziemy. Mam teraz czas, jest godzina 5, mam teraz czas do godziny 9:30. Mogłabym sobie auto posprzątać albo umyć, ale nie mam siły. Najchętniej to bym sobie gdzieś pojechała. Bym sobie wynajęła jakiś domek letniskowy przy morzu. I bym sobie leżała w ogrodzie na leżaku i bym patrzyła na morze. W cieniu palm oczywiście. Z piwkiem w ręku. <laughs> Jezu, no piję, ciągle piję. Mam tą kolkę zero jeszcze od wczoraj. A miałam pół szklanki kostek lodu. I piję, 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 piję i pragnienia ugasić nie mogę. To może jakieś ciekawostki o Grecji, co? A miały być ciekawostki o Grecji. I co? Noc nas zastała. Pierwsza ciekawostka jest o marmurach. Grecja jest największym producentem marmuru na świecie. Prawie w każdym domu, a tym bardziej w starych budownictwach, jest podłoga marmurowa. U mnie ta podłoga czarna też jest właśnie z marmuru. I najstarszy stadion świata właśnie w Grecji jest zbudowany z białego marmuru. W całości. Język grecki jest najstarszym pisanym językiem na świecie. Ma on aż 3000 lat. Teraz No 12 w nocy, no nic mi już prawie nie jeździ, to mi teraz przechodnie krzyczą. <laughs> Teraz używa się języka nowogreckiego, ale dalej w języku starogreckim odprawiane są msze święte. I oprócz tego dzieci w szkołach mają obowiązek, uczą się języka starogreckiego. W całej Grecji po skorzystaniu z toalety papier toaletowy nie wrzucamy do ubikacji, tylko do śmietnika. Obojętnie, czy panie zrobią jedynkę, czy dwójeczkę i się wytrą, składamy w kosteczkę i wrzucamy do śmietnika. Jest to spowodowane tym, że rury kanalizacyjne są bardzo wąskie i się łatwo zatykają. Wbrew pozorom nie Włosi, a Grecy są najbardziej aktywnym seksualnie narodem na świecie. I kochani, to jest tyle, jeżeli chodzi o ciekawostki o Grecji. I to jest tyle, jeżeli chodzi o tego vloga. <laughs> Wiem, krótki vlog. Dzisiaj naprawdę nie miałam co nagrywać i nie miałam tej takiej weny, wiecie, twórczości. <laughs> No nie miałam ochoty po prostu, nie wiem czemu. Pewnie przez tę gorąco. No nic, ten vlog taki krótki, ale jest. Ja już się z wami żegnam i pozdrawiam gorąco. Cześć!